Codziennie, latem i zimą, nocą i dniem huczą motory naszych maszyn bojowych. Lotnictwo trzyma straż nad powietrznym obszarem Rzeczypospolitej. Jestem lotnikiem. Jednym z tysięcy młodych lotników, którym ludowa ojczyzna zawierzyła honor polskich skrzydeł. Oto moja historia. Zwykła historia o drodze polskiego lotnika. Zaczęło się przed czterema laty. Byłem jeszcze uczniem i moim marzeniem było zdobycie srebrnej odznaki szybowcowej. Chciałbym wam opowiedzieć, ile radości daje taki lot, ale to się nie da ani opisać, ani opowiedzieć. To, to trzeba przeżyć. Już wtedy zrozumiałem, że szybowiec to dopiero początek mojej drogi. Muszę zostać prawdziwym lotnikiem. Zaraz po szkole zgłosiłem się ochotniczo do lotnictwa bojowego.
Przyjęcie do oficerskiej szkoły lotniczej poprzedza skrupulatne badanie lekarskie. Jeżeli chcesz zostać lotnikiem, musisz mieć rozwinięty zmysł równowagi, dobry wzrok i słuch, serce jak dzwon. Na specjalnych przyrządach bada się stopień przydatności do służby lotniczej. Nareszcie badania ukończone. Nadaje się. Teraz zacznę latać na tych wspaniałych maszynach, myśli każdy kandydat na pilota. A tak wyglądają w rzeczywistości pierwsze kroki w szkole. Szybko zrozumieliśmy, że lotnik bojowy to przede wszystkim wzorowy, dobrze wyszkolony żołnierz. A po wtóre specjalista o poważnym przygotowaniu teoretycznym.
Siła cięża, siła ciągu i siła oporu czołowego.
Fizyka, nawigacja, teoria lotu.
Siła nośna rozkłada się na zasadzie prawa równoległoboku. Proszę uważać.
Trudno. Trzeba się uzbroić w cierpliwość i wkuwać. Najbardziej ciekawiła nas budowa silnika. A poza tym oczywiście sport. W szkole zwraca się wiele uwagi na wychowanie fizyczne. Lotnik musi dbać o swoją kondycję. Szybko mijają miesiące. Zbliża się wielka, gorąco wyczekiwana chwila. O niczym innym nie potrafimy już rozmawiać. Niedługo pierwszy lot. Czy rozumiecie, co to dla nas znaczyło? Pierwszy lot!
Skarpa, Jaryś dwa. Znajduje się w kwadracie trzydzieści osiem. Wysokość dwa tysiące, odbiór.
Ryś dwa. Ja Skarpa. Wracajcie na punkt. Odbiór.
Zrozumiałem. Skarpa, Jaryś dwa. Dochodzę do punktu, wysokość dwa tysiące metrów. Zadanie wykonałem, odbiór.
Ryś dwa. Ja Skarpa. Proszę wysiadać.
Na razie musi nam wystarczyć złudzenie lotu w kabinie ćwiczebnej zwanej link trenerem. Nim oderwiemy się od ziemi, trzeba opanować zasady ślepego pilotażu. Ale już niedługo pierwszy lot. Skoki spadochronowe mamy już za sobą. Maszyny szkolne czekają na lotnisku. Wielka chwila nadeszła. Instruktor pomaga w ostatnich przygotowaniach.
Wyłączone, przekręcić śmigłem do zalania.
Wyłączone.
Do zapuszczenia.
Jest do zapuszczenia. Uwaga.
Jest uwaga.
Kontakt.
Od śmigła.
Jest od śmigła.
W porządku, można startować. Teraz jestem w maszynie sam jeden. Wszystkie oczy utkwione we mnie, żeby tylko nic nie poplątać. Gotowe? Start! To już nie szybowiec zdany na laskę prądów powietrznych. Moja maszyna słucha tylko mnie. Jestem lotnikiem.
Obywatelu kapitanie melduje się po samodzielnym wylocie. Debiut wypadł nie najgorzej. Tylko przy lądowaniu uważajcie lepiej, powiedział instruktor. Maszyna musi siadać równo, bez podskoków. Teraz czas przestał nam się dłużyć. Lataliśmy coraz więcej, indywidualnie i grupowo. Program ćwiczeń obejmował loty treningowe w szyku i pilotaż. Czuliśmy się w powietrzu coraz pewniej. I znów przyszedł wielki dzień. Myśliwce. To już niepoczciwe szkolne graty, które jeszcze niedawno budziły w nas tyle respektu. Na takich maszynach radzieccy lotnicy bili faszystowską Luftwaffe od Moskwy do Berlina. Od dziś latamy na pięknych, bojowych jakach. Dla lotnika każda nowa maszyna to nowa radość, nowe wielkie przeżycie. Przez cały czas utrzymujemy łączność ze startowym punktem dowodzenia.
Sosna. Ja Komar trzynaście, pozwólcie wykonać zadanie.
Komar trzynaście, tu Sosna. Zadanie wykonać pozwalam.
Sosna? Ja Komar trzynaście, zrozumiałem.
Co za maszyna! Szkoda, że trzeba już wracać na ziemię.
Sosna, ja Komar dwa. Pozwólcie lądować.
Komar dwa, ja Sosna, lądować pozwalam. Przymknijcie gaz, przymknijcie gaz, przytrzymajcie drążek. O tak, tak, doskonale, doskonale.
Jutro zdajemy końcowy egzamin. Trzeba spać, a sen nie przychodzi. Majaczą mi się wszystkie figury pilotażu.
Proszę następne pytanie.
Członkowie Państwowej Komisji Egzaminacyjnej to doświadczeni oficerowie lotnictwa bojowego.
Następnie podczas nurkowania nabieram szybkość ewolucyjną i płynnie zwiększam obroty, gdy mańka dojdzie pod horyzontem na trzydzieści stopni.
Odpowiadać trzeba krótko i rzeczowo, jak przystało na lotników.
Wyprowadzam samolot do lotu poziomego.
Tak zdobyłem pierwszą gwiazdkę. Szkoła żegna nowy rocznik swoich wychowanków tradycyjną zabawą. Jutro czeka nas przydział do pułku.
Moja historia dobiega końca. Jest to historia o spełnionych marzeniach. Ojczyzna powierzyła nam najlepsze, najnowocześniejsze samoloty odrzutowe.
Sokół sto pięćdziesiąt jeden. Sokół sto pięćdziesiąt jeden. Zapuszczać silniki.
Torpeda! Ja Sokół sto pięćdziesiąt jeden. Zrozumiałem. Torpeda! Ja Sokół sto pięćdziesiąt jeden. Grupa gotowa do startu.
Sokół sto pięćdziesiąt jeden. Ja torpeda. Start. Sokół sto sześćdziesiąt jeden. Ja torpeda. Start.
Jestem lotnikiem Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Codziennie, latem i zimą, przy każdej pogodzie huczą motory naszych maszyn. Ojczyzna dała nam wspaniałe, niezawodne maszyny. Trzymamy straż nad powietrznym obszarem Rzeczypospolitej.